Cześć! Co tam ostatnio przeczytałeś ciekawego? Bo ja Un Mundo sin Correo Electrónico autorstwa Cala Newporta, tego od Deep Worka. Znacie tego kolesia? Ma wspaniałą twórczość. Sam Deep Work jest gdzieś na wypożyczeniu. I co ten Cal Newport ma do tego e-maila? No właśnie, sam autor wyjaśnia to tak naprawdę dopiero w posłowiu i trochę mam do niego żal, że on na początku tego nie wyjaśnia, o co w zasadzie chodzi z tym e-mailem. Okazuje się, że nie chodzi wcale o e-mail, tylko o pewien sposób pracy, jaki ten e-mail nawet nie tyle wymaga, co w pewien sposób chodzi o sposób pracy, który e-mail jako taki, ale tak naprawdę możemy tam wstawić Slack, możemy tam wstawić jakikolwiek komunikator, który jest nadużywany do komunikacji typu ping-pong. Więc te komunikatory wymuszają, nie wymuszają. Właśnie to nie jest tak, że one wymuszają cokolwiek, ale bardzo mocno wspierają styl pracy, który jest przeciwko, który stoi w kontrze do pracy głębokiej. E-mail pozwolił na taki styl pracy, ale nie stworzył tego nieuniknionym. Tytuł tej książki to po prostu krótsza wersja bardziej precyzyjnego sportretowania mojej wizji. Świat bez Hyperactive Hive Mind Workflow. Czyli jeszcze raz, nie chodzi o tego nieszczęsnego maila, chodzi o taki styl pracy, gdzie zamiast usiąść, skupić się na swojej pracy, wykonać ją i przejść do następnego zadania, tak naprawdę ciężar pracy jest przeniesiony na komunikację taką ping-pongową. Wyślę komuś maila, wyślę komuś wiadomość na Slacku, tu jestem zblokowany, zadam pytanie i no cóż, idę na kawusie. Tych spraw na głowie mam 1000 naraz. Każda jest zablokowana na jakieś wiadomości na Slacku i tak dalej, i tak dalej. No, jak w tym przysłowiowym ulu. Taki styl pracy przed stworzeniem e-maila był prawie że niemożliwy. Natomiast jak mamy maila, każdy w pracy ma maila, każdy ma obowiązek sprawdzania go bardzo często i szybkiego reagowania. Znowu zamieńmy maila na Slacka chociażby. No to taki styl pracy w pewien sposób się naturalnie wytworzył w środowiskach biurowych. No i teraz obserwacja jest taka, że ten tryb pracy wytwarza się w środowiskach biurowych naturalnie, właśnie przez to, że mamy tego maila pod ręką. Potrzeba się przeciwstawić takiemu stylowi pracy, żeby on nie powstał. No dobrze, no to jak przeciwstawić się takiemu stylowi pracy? Jednym z pomysłów tej książki, który najbardziej przypadł mi do gustu, jest budżetowanie. Zauważmy, że wiele codziennych spraw, które wykonujemy, nie należą do naszego core'u obowiązków. Niech to będzie odpisywanie na maile chociażby, no ale to jest tak naprawdę, tak jak mówiłem, tylko symbol tego, że tak naprawdę w pracy kreatywnej, czyli na przykład pracy programisty, Potrzebujemy dużo czasu poświęcać na konstruowanie rozwiązań, najlepiej pracując w tak zwanej pracy głębokiej. Mając do wykonania na co dzień wiele różnych innych zadań, nie będących naszym corem, nie poświęcamy tego czasu na pracę głęboką. Więc to, co możemy zrobić, to wprowadzić budżet. Budżetowanie. Na przykład możemy ustalić z naszym szefem, z naszym kierownikiem, że od dzisiaj 6 godzin dziennie poświęcamy na deep work, na pracę głęboką i tylko 2 godziny poświęcamy na takie rzeczy jak sprawdzanie maili, sprawy administracyjne i tak dalej. Te proporcje mogą się zmieniać. Jeżeli deep worka w waszym przypadku jest więcej, no to niech to będzie 7 godzin dziennie. Jeżeli jest mniej, jeżeli na przykład jest wymagane, żebyście w swojej pracy więcej czasu poświęcali na sprawdzanie maila, no to niech to będzie 4 do 4. No ale generalnie w każdej pracy jakiś deep work się wykonuje. Inną wersją tego samego budżetowania to na przykład powiedzenie, że przed 12 nie robimy spotkań. Przed 12 robimy tylko deep work, jakiekolwiek spotkania odbywają się tylko po 12. Co jeszcze możemy budżetować? Możemy na przykład wprowadzić work in progress limit znany z Kanbana, mówiąc, że ja pracuję nad jedną, dwiema, trzema rzeczami naraz. Albo możemy ustalić liczbowe wartości, liczbowe limity rzeczy, które robimy na przykład danego tygodnia. Jeżeli jesteśmy zawaleni pull requestami, umówmy się, że robimy 5 pull requestów tygodniowo, kropka. Jeżeli wykonaliśmy do wtorku 5 pull requestów, nie poświęcamy więcej deep worka na rzecz takich trywialnych, zdawałoby się, rzeczy jak sprawdzanie kodu. No i co nam to daje? Daje nam to, że mówimy o liczbach. Jeżeli umówiliśmy się z kimś, że 5 pull requestów tygodniowo to jest to, to jest maksimum, jakie jesteśmy w stanie zrobić w tym tygodniu i okazuje się, że to jest na przykład za mało, że tych pull requestów pojawia się na tyle, że powinniśmy ich sprawdzać więcej, to wtedy rozmawiamy już o zwiększeniu jakiejś konkretnej liczby, a nie po prostu mówienie, no rób więcej pull requestów. Tak samo, gdy okazuje się, że te 2 godziny na pracę administracyjne to jest za mało, ktoś do nas przyjdzie wywrzeć na nas presję, żebyśmy zrobili, no tam zaloguj jeszcze czas na Jirze i jeszcze jakbyś mógł tutaj odebrać 100 maili i na nich odpisać. Nagle jak pokażesz mu, że już tego dnia 2 godziny spędziłeś na tego typu pracy, no to jest już zupełnie inna rozmowa, niż gdybyśmy mówili tylko o jeszcze jednym kolejnym mailu, jeszcze jednej pracy administracyjnej, jeszcze jednym rzeczy, która sama w sobie jest mała, ale które w kupie składają się na grube godziny w ciągu każdego dnia pracy. No i tych grubych godzin jeszcze raz nie możemy wykorzystać na pracy głębokiej. No i tyle, no. Świat bez e-maila. Ale tak naprawdę świat bez Hyperactive Hive Mind Workflow. Cześć. Tytuł tej książki to po prostu krótsza wersja bardziej precyzyjnego portrayala.